Won't you love me till the morning, love me in the evening, you know what I want. Won't you hold me like I'm yours, show me that I'm yours, you know just what I want. Won't you love me?
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie.
I?
<laughs> I Serhat jest z nami.
Tak.
Ja jestem Asia i to jest kolejny, tak jak powiedziałam, film. Dzisiaj mamy vlog, jest sobota i dosyć późno zaczynamy ten vlog, bo jest godzina, <laughs> bo jest godzina piętnasta.
Mamy rosołek.
Ale z rana chłopaki pozwolili mi dłużej pospać, w sensie Aleks wstał e, koło ósmej, zaniosłam go do Serhata, a pozwolili mi jeszcze właśnie pospać. Jak wstałam, zrobiliśmy śniadanie, zjedliśmy to śniadanie, zanim, wiecie, posprzątaliśmy, ogarnęliśmy, no to już był czas drzemki Aleksa. Na tej drzemce ja zrobiłam rosół, w sensie wstawiłam rosół, upiekłam Islak Kek, czyli po prostu takie mokre ciasto, tłumacząc <laughs> z tureckiego na polski. Obrałam ziemniaki, przyprawiłam e, mięso i dzisiaj będziemy mieli typowo polski niedzielny obiad i Serhat pierwszy raz je typowo taki niedzielny polski obiad. On już jadł na przykład rosół, natomiast
Pistachio.
Natomiast, o, Aleks już się tutaj dobija do kamery, natomiast nie jadł go dwudaniowo, jadł, wiecie, rosół albo jadł kotleta. Natomiast dzisiaj w menu mamy, no bardziej polsko się już nie da, czyli mamy rosół z makaronem. Mamy rosół z makaronem, a na drugie danie mamy ziemniaczki z koperkiem, filet, y, filet z piersi kurczaka panierowany i mizeria z ogórków oraz y, jogurtem. Więc będzie dzisiaj nasz Serhat, nasz Turek, mój Turek, mój mąż będzie oceniał typowo polski niedzielny obiad. Także zapraszam Was do dzisiejszego vloga. Jeżeli nie będę miała wystarczająco materiału, żeby sklecić vloga, połączę go również z poniedziałkowym dniem.
Nie, nie. Nie, nie.
Także bardzo Was zapraszam. Co się będzie dzisiaj działo, nie wiem, planu nie ma. Natomiast zaczynamy tego niedzielnego vloga, domowego vloga e, turecko-polskiego, polsko-tureckiej rodziny, także zapraszam i spędźcie ten dzień z nami.
Co tam?
Wczoraj w ogóle też Serhat pojechał odebrać moje okulary e, i powiem Wam, że one są prześliczne, natomiast wydaje mi się, że coś jest z nimi nie tak. E, nie wiem, czy to e, pani okulistka troszkę źle mi wymierzyła mm, te minusy, natomiast zakładając okulary, wyglądam w nich dokładnie tak. Bardzo mi się podobają, jak w nich wyglądam, natomiast wydaje mi się, że coś jest z nimi nie tak. Już Wam mówię, o co chodzi. W momencie, kiedy ja te okulary zakładam, też to, jak wiecie, to nie są moje pierwsze okulary, więc ja już wcześniej okulary nosiłam, wiem, jaki jest, um, jakie jest odczucie przy noszeniu okularów i w tych pierwszych tak nie mam. Natomiast w tych mam wrażenie, że widzę przez um, tak zwane rybie oko, czyli wszystko mi się tak zniekształca i teraz nie wiem, czy to jest problem w tym, że Znacznie mi się ta wada powiększyła. Czy chodzi o to, że pani jednak trochę mi em, za dużą tą wadę wybadała, powiedzmy, bo ja wcześniej miałam coś koło minus pół, minus siedemdziesiąt pięć, natomiast teraz mam minus dwadzieścia pięć, minus pięćdziesiąt i nie wiem, czy em, to moje takie odczucia, bo ta wada jest większa, czy faktycznie pani doktor trochę tą wadę mi zawyżyła i po prostu źle e, wymierzyłyśmy te okulary. Natomiast okulary same w sobie mi się podobają, są piękne. Jeszcze nawet mm, jak je przymierzaliśmy, to nie wiedzieliśmy z Serhatem, że tutaj jest taki kryształek i wczoraj dopiero Serhat tak przyniósł, to się pytał, czy ja widziałam, że ten kryształek jest. No nie. Więc e, uznaliśmy, że kilka dni ponoszę. Może to chodzi o to, żeby się przyzwyczaić. Natomiast jeżeli ja dalej po kilku dniach będę miała takie odczucie, że coś jest nie tak i wiecie, widzę zniekształcone, takie bardziej wszystko zaokrąglone, takie tak zwane rybie oko, no to będziemy musieli się przyjechać znowu do pani doktor, no bo tak być nie może, źle dobrane okulary, w sensie za duży minus, no to też może mi ten wzrok pogorszyć bardziej niż pomóc mi em, i dać mi większy komfort. Także ja je noszę, wiecie, co jakiś czas z przerwami, żeby się <laughs> przyzwyczaić.
Co tam?
Halo, przepraszam.
Mua! Aferin oğluma. Bye bye. Idziemy.
Don't know if you know this too. I'd rather be right here with you. Nothing else matters right now. It's just you and me, boy. 이대로 멈췄으면 좋겠어, 둘이. Don't take your eyes off me, baby. You're the one that I need. 솔직히 말해볼게.
Aferin oğluma. Hı. Ama. Gel bakalım. Pıs pıs yapalım. Pıs pıs pıs. Burayı yap. Aferin oğlum. Aferin babasının aslan oğlu. Gel. Piçi piçi. Gel. Sen gel buraya. Gel. Gel. Aferin oğlum. Piçi piçi. Hmm. Aferin.
Kochani, tutaj e, rosołek. Co prawda e, ta pokrywka nie jest e, od tego, bo Alex pokrywkę zbił, gotując swoje zupy z zabawku, zabawek. E, mamy już obrane ziemniaki posolone i czekam na ugotowanie, a tutaj gotuje się nam e, makaron. Jeszcze jeżeli chodzi o mm, makaron, niteczki, to w Turcji jako tako on nie funkcjonuje, to akurat mam w słoiku. E, I my zawsze robiliśmy ze świderkami, ale e, gdzieś tam u którejś z dziewczyn, już nie pamiętam, podpytałam się i dziewczyny często do rosołu używają tel şehriye, który jest zazwyczaj e, używany do przygotowywania pilawu. Jak widzicie, to też są niteczki, natomiast to są dosyć krótkie niteczki, nie te jak te nasze. No ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma, jak to się mówi, więc my używamy od teraz też tego i Aleksowi też łatwiej zjeść taki makaron niż, wiecie, grube, długie świderki. Mm. Tutaj jest moje ciasto, nasze ciasto. Mm, przez dwa tygodnie mieliśmy te croissanty, rogaliczki, natomiast w tym tygodniu uznaliśmy, że upieczymy ciasto, jednak wydaje mi się, że ono nie zostanie na cały tydzień. Nawet jest jeszcze trochę zaparowane. Tutaj zostawiam z taką luką i przepis będziecie mieli w opisie filmu oczywiście, żebyście mogli sobie sami też takie ciasto e, zrobić, wypróbować. A tak się właśnie prezentuje nasze. Pokażę Wam teraz jedną pewną różnicę pomiędzy talerzem moim a talerzem Serhata. Ja uwielbiam warzywa z rosołu i właśnie uwielbiam marchewkę, jak ona jest w takich wielkich kawałach. E, natomiast u mojego męża, tak jak zawsze, brak warzyw. Obstawiam, że tą jedną marchewkę, którą mu nałożyłam, i tak mi odda. E, oczywiście sól, pieprz, bo ja nie doprawiam, każdy sobie doprawia według własnego gustu. No a Alex ma, wiecie, marchewkę rozdrobnioną. E, no i ja gotuję też e, na piersi z kurczaka, na filecie z piersi kurczaka rosół, no bo tak najbardziej mojej rodzinie smakuje i później szatkuję, tak jak widzicie.
Pulup pulup. Gel. Al bunu. Pulup. Pulup yap. Aferin.
I chłopaki zamiast zjeść, to teraz grają w koszykówkę. Halo! Dobrze, mamy naszego testera. Proszę spróbować.
So tester.
Ty jesteś.
Am I, am I tester? Mm-hmm. I have to take chicken.
Mm. E?
I dobrze. Bardzo dobrze.
Hangi, hangi puan aşkım?
From?
One to ten.
Mm.
Really honest. Honest.
Like Mehmet Chef, seven point five.
Aha, <laughs> for ten.
Mm-hmm.
Okej. Więc rosół uzyskał siedem i pół na dziesięć punktów. Dziękujemy, panie testerze.
Nie ma za co.
Aleksowi, jak widać, yy, smakuje, bo dosyć nie wydziwia, jak to zawsze. Proszę.
Już pomijając dźwięki Aleksa, wyszliśmy na chwilę z domu i nie wiem, co nas podkusiło, żeby w ogóle w niedzielę z domu wychodzić. Pojechaliśmy do galerii, a tam była tragedia, pełno ludzi, kolejki, wszystko wiecie.
To to jest zimno.
Bo jest zimno i wszyscy ludzie jadą po prostu tłumnie do galerii, do knajp i tak dalej. Przyszliśmy do nowej kawiarni, bo jakoś tak z zewnątrz fajnie wyglądała, natomiast jest strasznie taka zimna, nie ma takiego, wiecie, domowego klimatu, natomiast zobaczymy, czy kawa.
Also after like semester finished.
Ha, w sumie też teraz są, zaczęły się ferie, także może stąd, może stąd też em, ci ludzie tak tłumnie z dzieciakami w galeriach.
Kapanıyor.
Natomiast przyszliśmy na kawę, zjedliśmy zupę, teraz się napijemy kawy i zaraz, e, wiecie, pojedziemy do domu, zrobimy sobie mm, drugie danie, bo po prostu nie dalibyśmy rady wcisnąć tego na, e, na jeden raz. Także mm, nie wiem już ile razy też powiedziałam, także mm, no. Wróciliśmy do domu. I jest koło godziny dziewiętnastej, kochani, my dopiero będziemy jedli to drugie danie, natomiast zazwyczaj w Turcji się tak je, że mm, wiecie, śniadanie, w pracy mają jakiś lunch, a to, co my byśmy zjedli w Polsce na obiad, to oni jedzą tak naprawdę na kolację koło godziny dziewiętnastej. No i u nas się też w domu tak naprawdę je z takim harmonogramem w ciągu tygodnia. No w weekend to jest różnie, bo yy, wiecie, inaczej jest, jak Serhat ma o trzynastej lunch w pracy, a dopiero o dziewiętnastej z domu, więc on przez sześć godzin praktycznie nic nie je, więc jest głodny i zje te dwa dania, czyli zupę i drugie danie. Natomiast jak jest weekend w domu, no to on pomiędzy śniadaniem, a nawet obiadem, jeżeli zrobi o trzynastej, między trzynastą a piętnastą, to on i tak podjada, więc on nie jest w stanie zjeść dwóch dań. Założyłam też okulary, byliśmy się u optyka spytać, pani powiedziała, że to jest normalne, jak ja widzę, i że muszę się do tego przyzwyczaić. Także już będę marynowała ym, <laughs> filety. Zrobię też um, mizerię, ale wiecie co, trochę się rypłam, bo my mamy jedynie jogurt w domu z mleka koziego, a on mi nie smakuje, więc ja zjem <laughs> same ogórki, natomiast Serhat i Alex, którzy lubią ten jogurt, zjedzą prawdziwą mizerię. A jeżeli chodzi też o panierkę, to ja na przykład nie używam bułki tartej, a chrupki, chrupki, płatki kukurydziane, więc ja robię w taki sposób i również bez oleju wszystko będę przygotowywała w naszej tej bezolejowej frytkownicy. Także pozwólcie mi, że ja to szybko sobie wszystko ogarnę, a Wy to po prostu zobaczycie na przebitce.
Mm, yeah. Your eyes tell me that you don't wanna leave just yet. No, my eyes agree. It's almost like when we first met. Oh, I don't care, it's getting too late. I want you and I can't wait. Don't wanna spend a minute without you. I know you feel the same. So come on, give me love. I'ma show you how to move, how to move with my body. Come hit me with your touch and make me wanna say, damn. And yeah, you know what's up. Ain't nothing I won't do, I won't do for your body. So give me all you got right now. I know I'm yours, baby. So come give me love. You know you're mine, baby. So come give me love. I never felt nothing quite like this. I get a high every time we kiss. Can't get enough, baby. So come give me love. All of your love. I can't fake it. When I'm with you, my legs go weak. Yeah. Can you hear it?
Kochani, jest, jest też ciekawy, bo Serhat jak wszedł do kuchni i zobaczył te ziemniaki, to aż się przeraził. Także idę podać chłopakom i zaraz y, zobaczymy, jaka będzie punktacja drugiego dania z polskiego obiadu.
Ankara'da aylar önce art arda
Did you start?
Tak, smacznego.
yaşanan gürültü cinayetlerini getirdi.
I co?
Peki ne olmuştu?
Ziemniaki.
yetmiş iki yaşındaki katil çocukların gürültü
Ziemniaki?
Ziemniaki.
yaptığını öne sürerek üst katında yaşayan beş kişilik aileyi katletmişti.
Tak.
Günler sonra bu kez de tamirat sesi nedeniyle başka bir katil yaşadığı apartmandaki iki kişiyi öldürdü, iki
Mm. I really like with this.
Hmm.
kişiyi de yaraladı.
Ile punktów? Hangi puan aşkım?
Havada uçuş sırasında yaşanan panik hepimizin en çok
Osiem.
Osiem?
korktuğu anlardan
O!
Mm.
ama sırf bunu keyfi olarak eğlenmek
Czyli dobre.
Bardzo dobre.
için yapanlar var. İstanbul İzmir Seferi.
Jestem już, jak widzicie, w piżamie, wykąpana. Aleks śpi w łóżeczku na górze, a ja jestem sama w salonie i przyszłam Wam o czymś powiedzieć, bo bardzo często mówicie, że jejku, my jesteśmy taką zgraną parą i pewnie się nie kłócimy, się zawsze ze sobą zgadzamy. I powiem Wam, że jest w sumie na odwrót. My dosyć mamy takie obydwoje wybuchowe charaktery.
I Serhat właśnie jest na górze, bo się tak posprzeczaliśmy, że nie możemy po prostu ze sobą, ze sobą przebywać. Mm, a najczęściej sprzeczamy się na przykład o jakieś drobnostki albo o Aleksa. Bo ja wychodzę z takiego założenia, że skoro dziecko płacze, to ono nie wymusza. A roczne dziecko naprawdę nie jest w stanie nic wymusić. Ono nie wie, co to znaczy w ogóle wymusić. Um, a jak płacze, no to z jakiegoś powodu płacze i trzeba je pocieszyć, zrobić cokolwiek, odwrócić uwagę dziecka od płaczu. Natomiast Serhat, co wyniósł po prostu z domu i strasznie z tym walczy. Wychodzi z takiego założenia, że skoro dziecko płacze, to niech płacze i po prostu przestanie. I poszli się chłopaki kąpać, tak jak zawsze. No i Aleks już od początku nie chciał, wiecie, iść się kąpać, nie chciał się rozebrać i tak dalej. I mój mąż zamiast dziecko uspokoić, to oczywiście cicho, czemu płaczesz, nic ci się nie dzieje, przestań, nie masz powodu. I wiecie, ja tego wszystkiego słuchałam, sprzątając kuchnię i jak ja się wnerwiłam, poszłam do góry, nawrzeszczałam na tego Serhata i powiem wam, że ja staram się tak trochę wyciszać i nie krzyczeć, bo ja jestem straszną taką e, awanturnicą, ale od pewnego czasu nad tym bardzo mocno pracuję i staram się po prostu nie krzyczeć. I nawet jak gdzieś, wiecie, Serhat ma zły dzień i gdzieś jakieś zaczepki szuka, powiedzmy, to staram się w to nie wchodzić. Natomiast tak się zdenerwowałam tekstem, że przestań, nic ci się nie dzieje i nie płacz. Wiecie, to dziecko cały czas płakało, cały czas się nakręcało, a ten zamiast go uspokoić, to wiecie, e, totalnie to olał i poszłam do góry, zabrałam z tego prysznica Aleksa i tak, wiecie co, <laughs> trzasnęłam drzwiami, że aż coś zepsuła mi się światło w toalecie nie zapala, znaczy w łazience na górze światło się nie zapala. Także wam się może wydawać, że, że my się nie kłócimy, wy też myślicie, że wy dużo z naszego życia widzicie, ale naprawdę uwierzcie mi, że nie wiem, jak my na przykład mamy gorszy czas i się do siebie, nie wiem, tygodniami nie odzywamy, <laughs> czy tam, wiecie, dniami, no to ja tego oczywiście nie nagrywam. No i kłócimy się tak jak chyba, wiecie, większość par. I nie powiem wam dokładnie, jak to szło, ale kiedyś mojej świętej pamięci babunia mi powiedziała, że jak ludzie się kłócą, to jest dobrze, bo to znak, że jeszcze im na sobie zależy, że trzeba byłoby się martwić, jakby ludzie, wiecie, przestali się kłócić i um, jakoś tak, wiecie, o coś ogólnie, nie wiem, <laughs> jeżeli ktoś zna to e, przypowiedzenie, powiedzenie, to może napisać e, w komentarzu, także tak naprawdę my się kłócimy. Czasami, wiecie, to są e, jakieś tam zaczepki słowne, czasami to są naprawdę takie ostre kłótnie, że my się nie odzywamy do siebie, e, unikamy się i tak dalej. Natomiast e, ostatnimi czasy zdarza się to rzadziej. E, no ale większość właśnie sprzeczek jest odnośnie mm, podejścia do dziecka, bo wiecie, o ile Aleks był niemowlakiem, to Serhat miał do niego ogrom zrozumienia, to bardziej ja, wiecie, przez moją em, depresję poporodową, byłam bardziej taka nerwowa i krzyczałam. Natomiast Serhat był bardzo wyrozumiały, a teraz jest w sumie na odwrót. Ja rozumiem, że roczne dziecko nie wie, co to znaczy wymusić, więc ono nie, nie jest w stanie wymusić. Jak płacze, to coś się dzieje, a że nie umie mówić, to po prostu płacze. A Serhat uważa, że już wiecie, em, roczne dziecko, a naprawdę Alex ma rok y, i cztery miesiące, to on, wiecie, powinien już e, najlepiej y, mówić, co mu się dzieje i nie płakać, bo przecież po co ma płakać. Także Serhat jest na górze, ja jestem na dole, bo najnormalniej w świecie się poprztykaliśmy i zamiast, wiecie, zjeść razem ciasto, napić się herbaty wieczorem, no to ja siedzę sama, a Serhat gra na komputerze, ale lepsze to niż, wiecie, mielibyśmy się dalej zaczepiać. Co prawda nałożyłam mu ciasto i czeka ono, może jak, wiecie, zejdzie, to zje, ale pewnie będzie to tak, bo wiem zazwyczaj, jak to działa, że jak się poprztykamy, a mimo to, wiecie, siedzimy razem, oglądamy film, to ja siedzę na jednej kanapie, Serhat siedzi na drugiej, siedzimy z dala od siebie i nawet się nie, do siebie nie odzywamy, natomiast czas spędzamy e, notabene razem. Także tak, kochani, my się mm, kłócimy, e, <laughs> no bo chyba takie jest życie. Mm, A jak wiecie, są e, dwa wybuchowe charaktery, no to do tych kłótni dochodzi, czasami naprawdę iskry lecą. Natomiast e, ja ostatnio staram się, tak jak mówię, wyciszyć, a już na pewno e, staram się nie kłócić, nie krzyczeć przy Aleksie, bo zauważyłam, że Aleks jest osobą dzieckiem, dzieciątkiem wysoko wrażliwym i on bardzo nie lubi hałasu, nie lubi krzyku, jakiś, wiecie, mm, waleń, <laughs> jak są jakieś remonty młotkowe i tak dalej, to on też płacze. Także staramy się, wiecie, jak w jakąś gorszą wymianę zdań, no to jak Aleks śpi na balkonie. Po prostu tak się staramy robić. E, więc wiecie, ja się uśmiecham, ale po prostu gdzieś tam w środku jest mi przykro, że e, się tam poprztykaliśmy. Natomiast ja będę stała przy swoim, że e, tak małe dziecko, ono nie jest w stanie wymuszać i skoro on płacze pod tym e, prysznicem, to weź, chłopie, nie wiem, go przytul albo się z nim pobaw, coś odwrócić jego uwagę, bo ja nie mówię, że Aleks mi, wiecie, nie płacze, na przykład, nie wiem, ja jestem na toalecie i nagle Aleks płacze, to wiecie, ja z tej toalety nie wstaję y, i biegnę za nim, żeby go pocieszyć, natomiast wiecie, staram się odwrócić jakąkolwiek jego uwagę i jeżeli po wyjściu, dajmy na to z toalety, on dalej płacze, no to ja, wiecie, biorę go na ręce, gdzieś go się staram zabawić, natomiast nie mam takiego poczucia, że on wymusza, bo to jest w ogóle działa na mnie jak płachta na byka. Także ja sobie zjem ciasto, wypiję kawę, no i zaraz zobaczymy, co będzie. Zaraz się zbieram do spania, ale na, wzięła, <laughs> nabrała mnie, <laughs> wzięła mnie ochota na banana, także jem. Nie wiem, czy to jest najmądrzejszy pomysł, żeby jeść banana na wieczór. E, Natomiast chodził mi strasznie po głowie w ciągu dnia, ale nie wiem, czemu go nie zjadłam. Także em, jem banana, ściągnę już sobie może te okulary, bo już mnie trochę boli głowa, może się po prostu przyzwyczaić.
E, także, e, powoli będę się kładła spać, więc będę kończyć tego vloga. Coś tam jednak mi się udało nagrać, pomimo tego, że praktycznie nic nie robiliśmy. E, <laughs> jestem ciekawa, e, czy jeżeli macie na przykład jak-, jakichś znajomych bądź, e, partnera, partnerkę z zagranicy, to czy próbowali oni właśnie, mm, polskiej kuchni i jak ją oceniają. Myślałam, że Serhat, wiecie, oceni cały taki dwudaniowy polski niedzielny obiad gorzej. Natomiast było całkiem, mm, całkiem dobrze, chyba że to ja mam takie genialne zdolności kulinarne, ale nie, to, to wcale <laughs> nie o to chodzi. Także bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby kanał subskrybować, taki czerwony guziczek zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. Oczywiście komentarze i łapki w górę mile widziane. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Przepraszam bardzo, życzę Wam miłego wieczoru i oczywiście do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale.